Ruch krzywoliniowy, zadanie z podręcznika. W tym zadaniu mamy boisko piłkarskie. Jest ono prostokątem o wymiarach 70 metrów na 110. To boisko narysowałam tutaj w lewym dolnym rogu. Wyżej też są, ale tutaj będzie chodziło troszkę o coś innego. I po tym boisku przebiegł Kuba i też przebiegł Robert. I najpierw sobie omówimy, jak to boisko narysować, ponieważ w treści zadania jest podkreślone, że to boisko tutaj macie za zadanie narysować w skali. No to jeżeli chcemy to boisko narysować w skali, to najlepiej sobie te jednostki podane w metrach zamienić na centymetry, jednostki długości. Czyli tutaj dopisujemy sobie 2 zera i tutaj 2 zera i będziemy mieć wtedy odległość, czyli wymiar tego boiska w centymetrach. I teraz jak chcemy narysować na kartce w zeszycie to boisko, no to jakie wymiary i w jakiej skali narysujemy? Jeżeli na przykład chcielibyśmy stukrotnie pomniejszyć te wymiary, czyli narysować w skali 1 do 100, bo skala 1 do 100 to oznacza, że pomniejszamy te odległości stukrotnie. Więc gdybyśmy stukrotnie pomniejszyli, to musielibyśmy narysować to boisko w zeszycie o wymiarach 70 cm na 110, to raczej troszeczkę za duże. I ciężko byłoby narysować takie duże wymiary w zeszycie, więc myślę, że 7 cm na 11 to byłyby dobre wymiary i raczej to by Wam się zmieściło. Dlatego tysiąckrotnie będziemy pomniejszać wymiary tego boiska, więc jak narysujecie to boisko w skali 1 do 1000, to wtedy możecie narysować je jako taki właśnie prostokąt o wymiarach 7 cm na 11. Także jeżeli chodzi o narysowanie w zeszycie tego boiska w skali, no to już tyle. No i dalej wracamy do zadania, do treści tego zadania. Mamy tutaj podane, że Kuba przebiegł po najkrótszej drodze między przeciwległymi narożnikami. Bo zakładamy, że Kuba znajdował się tutaj, tak? Kuba to jest ten czerwony punkcik. Jeżeli on przebiegł po najkrótszej drodze między przeciwległymi narożnikami, czyli on przebiegł tak, po przekątnej jakby tego prostokąta, po przekątnej tego boiska, czyli tak się przemieścił Kuba, I mamy narysować w podpunkcie A wektory przemieszczenia piłkarzy, czyli najpierw dla Kuby, bo przemieszczenie różni się tym od drogi, że przemieszczenie jest wektorem, którego początek jest w punkcie początkowym położenia ciała, a koniec, czyli ta strzałeczka, jest w punkcie końcowym położenia tego ciała. Także jeżeli Kuba w punkcie początkowym był tutaj, a w końcowym tu, no to jak chcemy narysować wektor jego przemieszczenia, no to on będzie tak wyglądał. Taka strzałeczka, tak? Która będzie miała początek tutaj, w tym miejscu, gdzie był na początku, a koniec w tym miejscu, gdzie był na końcu. No i jeszcze mamy tutaj drugiego piłkarza Roberta, który też zakładamy, że na początku był w tym samym miejscu boiska. Z tym, że Robert pokonał trasę między tymi samymi punktami, biegnąc najpierw wzdłuż linii końcowej boiska, a następnie wzdłuż linii bocznej. Czyli możemy założyć, że to będzie tor ruchu tego Roberta. I widać, że on wybrał jakby inną drogę. I na pewno długość drogi Roberta będzie inna i to będziemy też zaraz obliczać, bo droga to jest tak naprawdę długość toru. Czyli jakby oni poruszając się zakreślali jakiś ślad, no to długość tego śladu to jest droga, natomiast właśnie przemieszczenie to jest wektor o punkcie początkowym w miejscu początkowym ciała i o końcu tam, gdzie jest punkt końcowy ciała. Czyli jakbyśmy mieli narysować teraz wektor przemieszczenia się dla Roberta, no to on będzie tak samo wyglądał jak dla Kuby. Także to będą takie dwa wektory. Także mamy już dwa wektory przemieszczenia dla chłopców. Można sobie jeszcze je podpisać, że tutaj będzie na czerwono delta R Kuby, a tutaj będzie delta R Roberta. Ja tutaj zaznaczyłam kolorami, więc już nie podpisywałam, bo wiadomo, który wektor jest czyj. No i jeszcze mamy jedno polecenie w tym zadaniu. O ile procent droga pokonana przez Roberta jest dłuższa od drogi pokonanej przez Kubę? Więc najpierw musimy sobie obliczyć, jaką drogę pokonał Robert i jaką pokonał Kuba. Dla Roberta będzie nam łatwiej policzyć, bo tu wystarczy tylko do 70 metrów dodać 110, czyli droga pokonana przez Roberta to jest 180 metrów. Natomiast droga pokonana przez Kubę, no to tutaj nie mamy innego wyjścia, musimy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, żeby policzyć tą drogę, bo tutaj wystarczy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, że suma kwadratów przyprostokątnych równa się przeciwprostokątnej do kwadratu, a że ta droga pokonana przez Kubę to jest przeciwprostokątna, no to właśnie taki wzór, z takiego wzoru tutaj już jak podstawiłam te wartości, możemy policzyć tą drogę Kuby, czyli długość przekątnej tego prostokąta i to będzie w przybliżeniu 130 metrów.
Także drogi już pokonane przez nich mamy, ale polecenie jest takie, żeby policzyć, o ile procent droga pokonana przez Roberta jest dłuższa od drogi pokonanej przez Kubę. Więc tu musimy po prostu podzielić różnicę między długością tych dróg przez drogę pokonaną przez Kubę i pomnożyć razy 100%. Tutaj już nie będę Wam tłumaczyła, dlaczego tu się tak robi, no bo to jest matematyka. Tak samo jak tutaj na przykład nie tłumaczę działań na ułamkach, nie tłumaczę twierdzenia Pitagorasa. No mam nadzieję, że takie podstawowe umiejętności gdzieś tam wynieśliście ze szkoły podstawowej. Tutaj też to, o ile procent ta jedna z tych dróg jest dłuższa od drugiej, można też sobie policzyć na proporcji. Można na przykład zrobić tak, że 100% to jest 130 metrów, a x procent to jest różnica między tymi drogami, czyli 50 metrów, jeżeli tak jest Wam łatwiej. A na wzorze to by wyglądało w ten sposób. No i jak sobie obliczymy, popodstawiamy, to wyjdzie nam, że ta droga pokonana przez Roberta będzie dłuższa o 38% około.